Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnych Minecraftowych nowinkach do Minecrafta 1.8. Dzisiaj krótko i na temat przedstawię wam kilka zmian, jakie są wiadome, które mogą zostać dodane do Minecrafta 1.8, tak więc zapraszam do oglądania. Pierwszą prawdopodobną rzeczą i jedyną, jaką dzisiaj wam przedstawię, jest planowanie dodania żyrafy do Minecrafta. Prawdopodobnie żyrafa będzie spawnowała się na takich biomach jak dżungla lub sawanna. Będzie można ją zabić i otrzymać rzadki drop, który nie jest jeszcze znany. Tak więc to będą wszystkie zmiany, jakie przedstawię wam w nowinkach oraz chciałbym was poinformować, że teraz nowinki będę robił z jedną zmianą. Jeżeli będą na przykład 3 zmiany w jednym dniu, dostaniecie 3 nowinki. Tak więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Nowinki lub, jak to już tradycyjnie mówię, Snapshocie. Do zobaczenia.
Cold hands, heart beat, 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 beating. You are like the summer, warm but fleeting. How you changed to me. Just find me.